Wybory już są za nami, tylko kto tak naprawdę jest zwycięzcą?
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Z jednej strony Prawo i Sprawiedliwość, która ma najwięcej głosów, szczyci się swoją wygraną.
To jest naprawdę wielki sukces. Wielki sukces naszej formacji i naszego projektu dla Polski.
A z drugiej strony o wygranej mówi Donald Tusk.
To jest koniec tego złego czasu, to jest koniec rządów PiSu.
A co jeśli w kolejnych wyborach będą głosować Ukraińcy? Witajcie na kanale Na Krawędzi, ja jestem Łukasz, to jest osoba, którą dobrze i tak już wszyscy znacie. Może się przedstaw, jakby ktoś ciebie nie znał.
Maciej, dzień dobry. Dzień dobry.
No dobra, może zaczynamy. Czy jesteś zadowolony z wyników wyborów?
No generalnie jeśli chodzi o sam wynik wyborów, czyli to, że Koalicja Obywatelska wygrała, tak?
Dlaczego wygrała?
No niekoniecznie wygrała, bo może jeszcze będzie e, informacja o tym, że wybory zostały sfałszowane, może jeszcze dojdzie na tyle innych głosów, że e, coś się w tej materii zmieni, ale nie może i tak się zmienić na tyle, żeby Prawo i Sprawiedliwość teraz wygrało wybory, a Koalicja Obywatelska zawiąże sobie sojusz z Szymonem Hołownią oraz e, Lewicą. Jak dla mnie jest to, jeśli i tak miały wygrać tylko te dwie partie, Prawo i Sprawiedliwość i Koalicja Obywatelska, to no.
Mhm.
lepiej, że wygrał Donald Tusk niż Jarosław Kaczyński, bo będzie przynajmniej jakaś zmiana. To nie jest coś świeżego, ale będzie zmiana.
Można powiedzieć z młota na kowadło. I dalej jesteś sierpa na młot.
No, z sierpa na młot.
I dalej jesteśmy w tym samym, tylko po prostu ktoś inny teraz będzie pociągał za sznurki, tak?
Tak, ale no, na pewno będzie odświeżenie, bo władza przez osiem lat sprawowania rządów za bardzo się przyzwyczaja do tego, że może wszystko, że jest bezkarna, że w zasadzie Donalda Tuska i jego rządu nie rozliczyli z niczego, bo też mieli to zrobić. Mówili, będziesz pan siedział.
Ten wynik to jest exit poll, sondaż przeprowadzony na dużej próbie w dniu wyborów, ale dalej tylko sondaż. Ostateczne wyniki mogą się jeszcze trochę zmienić. Ale nie ma co ukrywać, że wiele się nie zmienią i że ponieśliśmy porażkę.
PiS pierwsze miejsce, prawie trzydzieści siedem procent głosów, trzydzieści sześć i osiem procent. Koalicja Obywatelska niespełna trzydzieści dwa procent głosy, głosów, Trzecia Droga trzynaście procent, Lewica osiem i sześć procent i Konfederacja największe zaskoczenie sześć i dwie dziesiąte procent głosów. A co z Konfederacją? Jak myślisz, to dlaczego doszło do tak niskiego, skrajnie niskiego wyniku? Przecież oni się utrzymywali w sondażach tam blisko dziesięć procent.
Co do samych tych wyników, to ja te wyniki znałem już wcześniej, bo sprawdzałem sobie Twittera, e, tak abstrahując, zaraz odpowiem na pytanie, ale sprawdzałem sobie Twittera i tam na pierwszym miejscu było Palade. Tak myślę sobie, jak przed wyborami w ciszy wyborczej, kiedy wszyscy gadają tylko o tym, tam trendowały takie słowa jak konfitura, wiadomo, Konfederacja, pistacje, no i ludzie sobie tak właśnie pisali.
A no tak, no, było, było.
I nagle ten, i nagle Palade weszło na pierwsze miejsce. Co to jest Palade, nie? Tak sobie klikam jakiś gościu, który napisał E, tweeta oj i miał pięćset trzydzieści pięć tysięcy wyświetleń tego tweeta. Myślę, kurde, o to cholerę tutaj chodzi, nie? Wchodzę na gościa, a to jest jakiś gościu, który zajmuje się sondażami i faktycznie prze-, przewidział ten wynik wyborczy chyba dwie godziny wcześniej. Ja już tam wcześniej czytałem właśnie, że konfitura będzie za sześć dwadzieścia złotego.
Też już wcześniej widziałem za pięć dziewięćdziesiąt. Była tak samo konfitura, więc już ktoś musiał mieć dostęp do tych wyników.
No. Jest to bardzo zaskakujące. Nie wiem, kim jest ten człowiek, nie interesowałem się nim nigdy wcześniej, nie obserwowałem go na Twitterze. Być może jest to jakaś wybitna jednostka, którą zna każdy, a ja po prostu jestem za dużym ignorantem, dlatego go nie znam. W każdym razie, no, e, dziwne jest to, że dawał aż tak mocne przecieki, które sprawdziły się praktycznie jeden do jednego. I nie wiem, co za tym stoi. Czy ma jakieś kontakt? No generalnie nie powinien czegoś takiego robić, nie? Nieważne, kim on jest, jakim on jest, nie wiadomo, świetnym dziennikarzem czy kimś, no to raczej no, cisza wyborcza to cisza wyborcza i przed sądem wątpię, żeby e, mógł powiedzieć, że no on tam pisał, że to konfitura będzie za sześć dwadzieścia, a pistacje będą za trzydzieści siedem, nie?
No tak.
No nie, no to by nie przeszło.
Na bazarku.
To było zbyt, tak, to było zbyt oczywiste, tak, Bazarek tam też królował na Twitterze.
Na bazarku, nie? Pro... Tak, bo to bazarek, bazarek. Bazarek, czyli
Ale jeśli chodzi o sam, jeśli chodzi o sam wynik Konfederacji, o który pytałeś, no to e, moim zdaniem jest to wina, e, zasługa <laughs> być może e, takich postaci właśnie jak Korwin, bo on się w ogóle nie wypowiadał przez ostatni czas. Nie było go w ogóle w mediach.
ukryli go, schowali go do szafy, tak jak to mówili, nie?
Tak jak Brauna, schowali go całkiem do szafy, nie wypowiadał się i nagle teraz, akurat pod koniec, kiedy wybuchła afera Pandora Gate, e, mówi, że lekka pedofilia w sumie jest spoko.
Ogólnie, bo... Czy... Tak, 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 tak. Znaczy, to było teraz, to nie była jego stara wyciągnięta wypowiedź, była teraz?
No na początku ją wyciągali i Konfederacja już się zaczynała tak tłumaczyć, no ale gdzie my się będziemy tłumaczyć ze starych jakichś wypowiedzi Korwina, to było lata temu.
No tak. Mhm.
Nagrał nowy film na TikToka i powiedział, że no dla, dla niego to tam pan, pan Stewart, yy, czy coś tam, nie pamiętam.
No.
No generalnie, że kobieta powinna móc, znaczy kobieta, znaczy dziew, dziewczyna i matka powinny wyrażać zgodę, jeżeli wyrażają zgodę, jest po miesiączce, trzeba pozwolić. I on to powiedział teraz, w kontekście Pandora Gate.
A.
Nawet TikTok usunął mu tego, ten film, a on wrzucił to na Twittera, no bo TikTok mu usunął.
Pandora, bo ta... Ja pierdzielę. No widzisz, no. Wyciągnęli, wyciągnęli Korwina, albo on sam wyskoczył. Tak jak to było założenie Korwina Mikke już od ładnych paru lat, że on chce być w Sejmie, ale niekoniecznie chce być w partii rządzącej. Nie chce rządzić, że tak powiem. Chce po prostu być. Nie ukrywajmy, że wysoka frekwencja, do której tak wszyscy nawoływali, do tej wysokiej frekwencji, ona też się przekłada na pieniądze, bo za każdy głos partie dostają od nas hajs z naszych pieniędzy, z budżetu. Na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym roku Zjednoczona Prawica dostała prawie dwa, no dwadzieścia trzy miliony trzysta tysięcy złotych i to właśnie chodziło za frekwencję w wyborach. Przybliżone kwoty, tak. Zjednoczona Prawica dwadzieścia trzy miliony, Koalicja Obywatelska prawie dwadzieścia milionów, Lewica wtedy dostała jedenaście milionów i tak dalej, i tak dalej.
Czyli im większa frekwencja, im zależy na frekwencji, bo im większa frekwencja, to tym więcej hajsu dla partii. A na, naci-, naciskają właśnie na tą frekwencję. No z jednej strony można powiedzieć, że naciskają na frekwencję, no i to zaraz bo więcej randomów pójdzie i,
Bo więcej randomów pójdzie wtedy. Takich ludzi, którzy, których przekonała telewizja. No bo to telewizja głównie naciska na frekwencję, media głównego nurtu i głów, głów, główne partie.
i internet.
No, frekwencja na pewno wpływa na to, żeby wygrywały partie głównego nurtu. Te, które są najważniejsze, te, które są największe, no bo wtedy pójdą ludzie, którzy kompletnie nie znają się na polityce, nie mają o tym zielonego pojęcia, nigdy o tym nie czytały, no i od czasu do czasu widziały jakiś plakat wyborczy, włączyły sobie T V P, T V N i wiedzą tylko w zasadzie tyle, że jest Platforma Obywatelska i PiS, nie?
Mhm.
I tylko na te dwie partie można zagłosować. Więc e, frekwencja na pewno na pewno też temu sprzyja. Jak, jakby frekwencja była tylko tam dziesięcioprocentowa i szliby tylko ci, którzy są zainteresowani tą polityką, są w tym świecie polityki i wiedzą, który polityk co mówi, co zrobił, co obiecał, czego nie wykonał, no to, to by miało dużo więcej sensu. I wtedy faktycznie wybory mogłyby by, by wyglądać zupełnie inaczej. A teraz jeśli my podchodzimy do osób i pytamy na sondzie ulicznej, dlaczego zagłosowały na taką, a nie inną partię, no to po pierwsze w ogóle nie chcą na początku powiedzieć, na kogo głosowali, a po drugie nie mają nawet jakiegoś konkretnego, jasno wytyczonego poglądu, dlaczego akurat taka partia, a nie inna. Bo to są po prostu randomowi ludzie.
Bo głosowali na ludzi po prostu, nie głosowali na programy, tylko głosowali na to, że zostali, zostali przekonani przez telewizję.
Tu już poszła taka kampania negatywna, że tam się głosowało przeciwko komuś, nie?
Przez... Przeciwko. A to też jest prawda.
Wiele osób z doświadczeniem migracyjnym nie mają możliwości, nie mają praw wyborczych, chociaż w tym kraju płacą podatki, wydają pieniądze, wychowują dzieci, też zakładają rodziny. Oni też chcą mieć głos, mają głos i im zależy na tym, co się będzie działo w Polsce, lecz ich głos nie jest ważny.
Cały czas myślałem, że jakby głosowali u nas w Polsce, mieli dostęp, znaczy mieli możliwość głosowania, prawa wyborcze mieli Ukraińcy, to głosowaliby na... Na kogo według ciebie?
No Prawo i Sprawiedliwość.
Na Prawo i Sprawiedliwość, bo oni kojarzą Prawo i Sprawiedliwość z tym, że dostali od nich pomoc, nie? Tą dużą pomoc.
Tak, nawet sondy uliczne robiliśmy wiele razy z Ukraińcami.
No.
Pytaliśmy, na kogo by zagłosowali, jaką partię znają. Oni generalnie znają tylko Prawo i Sprawiedliwość. Co, co więcej, oni są bardzo za ich, za ich poglądami.
Że...
Ukraińcy nie są na przykład za aborcją. Jak robiliśmy sondy uliczne, no to właśnie Ukraińcy zawsze popierali PiS, mówili, że aborcja nie powinna być legalna.
Mhm. Nie powinno być.
Oni generalnie mają taki bardzo e, staroświecki model rodziny. Bardzo często, no, oczywiście nie wszyscy Ukraińcy, wiadomo, że są Ukraińcy, którzy mieszkają w Kijowie, no i to jest taka Warszawa, w sumie to, to dużo większa, bo jest Jest tam znacznie więcej osób mieszka, są wielkie wieżowce, kobiety, które robią biznes, więc tam na pewno ta perspektywa się też zmienia, ale wiele Ukrainek, które jeszcze przed wojną były w Polsce, no to mówiły właśnie, że aborcja nie powinna być legalna, nie?
Mhm. No to teraz posłuchaj, że tak, tak mówisz, że zgadzałyby się z poglądami Zjednoczonej Prawicy. Znalazłem tutaj takiego newsa, który jest, pochodzi sprzed kilku dni. Pewna fundacja, która nazywa się S T U S. To jest fundacja, która od samego początku konfliktu na Ukrainie ich wspiera Ukraińców, zbiera tam jakieś datki dla nich i pieniądze. To wyobraź sobie, że przeprowadzili sobie takie wybory dla obcokrajowców, dla migrantów mieszkających w Polsce, którzy chcieliby mieć wpływ na to, co się dzieje w Polsce, bo odkładają tu podatki, jak to napisali, w Polsce pracują, płacą podatki, wychowują dzieci, wydają pieniądze i zakładają rodziny, zasilają polską gospodarkę. Im, im też się na, im też zależy na dobrej przyszłości Polski. Oni też mają zdanie, też mają swój głos, z którym nikt się niestety nie liczy, mówi jedna z organizatorek głosowania na, y, dla migrantów. Biorąc pod uwagę, że migrantów tutaj z Ukrainy czy Białorusi łącznie pewnie będzie kilka milionów, nie? Y, więc oni by mieli też duże przełożenie na odbywające się gło-, y, wybory. Jest tutaj tylko podane, nie ma akurat procentów, ale Lewica zdobyła połowę wszystkich głosów. Wyobraź sobie, że wśród migrantów głosowali na Lewicę głównie. Drugie miejsce z wynikiem czterdzieści procent uzyskała Koalicja Obywatelska. Na trzecim miejscu uplasowały się dwie partie. Trzecia Droga i Konfederacja, które otrzymały trzy procent głosów. Mniej niż dwa procent głosów dostało Prawo i Sprawiedliwość.
No i tutaj pytanie, co to było za ugrupowanie, no bo wydaje mi się, że słyszałem fragment tego nagrania, jak tam babka mówiła o tym, no i to było, przeprowadziliśmy e, sondaż, wybory e, z osobami imigranckimi.
Nie wiadomo, nie wiadomo kto. No. To wy, to, to wy, no tak, to wybory były, tam były urny, wszystko było przygotowane takie.
Tak. Ale skoro ktoś mówi osoby imigranckie, a nie z imigrantami, no to wiadomo, że to jest skrajny lewicowiec, taki skrajny ra- radykał.
Ale to też, ale to też była osoba z Ukropolu, więc ona tak ledwo mówiła po polsku. Znaczy mówiła po polsku, ale mogła też z tego powodu mówić w ten sposób.
Nie no, bo w ukraińsku też by było imigrant albo jakoś inaczej tam jest. Nie no, trzeba było sprawdzić, co to w ogóle byli za ludzie, bo, by,
Ile było tych ludzi? Bo to też jest ważne.
bo być może, że to byli po prostu ludzie właśnie z tej organizacji, albo z nimi powiązani, albo ich znajomi, ludzie, z którymi oni w ogóle mieli kontakt i stąd mogły być właśnie takie wyniki, które są bardzo zakłamowane.
Czyli nie miarodajne, czyli nie można powoływać się.
Absolutnie nie, nie. Ale to, że Ukraińcy by chcieli mieć prawo wyborcze, jest jak najbardziej faktem i to jest e, bez dwóch zdań.
To jest fakt.
To nie jest jedyna organizacja, która będzie się o to starać, z tego względu, że ich jest tu naprawdę bardzo dużo.
I to... Mhm.
I skoro jest ich tak dużo, to dlaczego nie mieliby mieć swojej reprezentacji w Sejmie?
No za...
Reprezentację w Sejmie ma nawet mniejszość niemiecka w Polsce.
Dlaczego nie mają mieć Ukraińcy, skoro jest ich więcej niż Niemców?
No tak, pytanie tylko, dlaczego Polonia nie ma swoich przedstawicieli za granicą? To by było...
No bo o to nie walczymy, nie? Jeżeli mamy jakąś bardzo dużą Polonię, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Wielkiej Brytanii, też moglibyśmy o to walczyć.
Mhm.
I tam też zapewne byłyby organizacje, które byłyby przeciwne temu. I nawoływały, że stop polonizacji Wielkiej Brytanii, stop polonizacji Stanów Zjednoczonych. I by na tym zyskiwali sondaże. Niemniej, jakby nie było, no to kiedy żyje tutaj ileś milionów osób z Ukrainy, czy osób ukraińskich, no to faktycznie będą na pewno żądać tego, żeby mieli e, przełożenie również w Sejmie, nie? No jak będą mieli obywatelstwo, to będą mieli, na pewno, nie? E, Na obywatelstwo trzeba gdzieś tam sobie zapracować. No zastanawiam się, dlaczego PiS nie dążył bardziej do tego, żeby oni mieli właśnie prawo wyborcze już teraz, nie? Przed tymi wyborami.
Znaczy no nie, no teraz to chyba trochę za szybko.
No ich była konstytucja, trybunał, ich wszystko było, więc mogliby gdzieś tam działać w tym kierunku.
Znaczy... Nie, ale do zmiany konstytucji potrzebowali chyba siedemdziesiąt procent posłów.
A myślisz, że Lewica czy Koalicja Obywatelska by powiedziała nie? Nie będziemy pozwalać Ukraińcom rządzić w tym kraju, no gdzie?
No to, to zależy kiedy. Teraz nie, ale jeszcze pół roku wcześniej być może tak.
No tak. Więc na pewno by mieli jeszcze poparcie tych.
Czyli nawet jeżeli, załóżmy, załóżmy tak, PiS ma teraz, nawet jeżeli się zmieni coś tam jeszcze, wzrośnie trochę PiSowi, to i tak nie są w stanie stworzyć samodzielnego rządu i będą wymagali koalicji z którąkolwiek z ugrupowań, czyli albo z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, albo z Lewicą. Bo Konfederacja już daje im tylko dwunastu posłów, to jest zdecydowanie za
No Lewica im nie da nic, nie? Bo oni, Lewica tam ma osiem coś, a PiS ma trzydzieści siedem.
osiem, no. Oni potrzebują, potrzebują trzydziestu, trzydziestu, trzydziestu jeden głosów.
Potrzebują dwóch koalicjantów. Tak.
Potrzebują, żeby być powyżej, bo oni dostaną dwieście mandatów, to potrzebują trzydziestu jeden posłów jeszcze. Więc musieliby się ugadać z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, a wydaje mi się, że z tego, co mówił nawet Tusk na tym swoim wiecu wyborczym teraz, że na wieczorze wyborczym, że on jest już dogadany. Z tego, co było widać, niby to było drugie miejsce, ale on już wypowiadał się w ten sposób, że on już z tymi ugrupowaniami tak jakby jest ułożony, żeby stworzyć koalicję, więc wydaje mi się, że jednak faktycznie może Platforma Obywatelska stworzyć rząd, że tak powiem. Więc, no co?
Witamy w Nowej Polsce.
Für Deutschland!